Jedziemy windami w kamienicy przy ulicy Słupeckiej 4. Zaczynamy od klatki A i tutaj mamy przedwojenną windę MOC. Po lekkiej modernizacji i oczywiście ze sterowaniem zbiorczym. Przyciski są oryginalne oczywiście i ten panel przywoływania też jest oryginalny, ale sterowanie już posiada zbiorcze, jest po modernizacji i niestety już posiada falownik. I został zmodernizowany, taka jest prawda. Z tego co wiem, tutaj tylko w klatkach klatce A i F jeżdżą, w pozostałych klatkach nic nie ma. Jedziemy sobie na parter. Stare ma też fajne oświetlenie. Szyb jest fajny, też tutaj widać, jak jedziemy. Fajny szyb jeszcze się zachował, co jest dużym plusem. Oryginalny panel jest, przyciski wezwań też są oryginalne. Ale cała reszta, kabina też oryginalna, ale sterowanie już jest nowe. Dobra. Się jeszcze raz przejedziemy. No niestety posiada falownik.
Dźwig konserwuje firma Eseno. No nie wiem, kto go modernizował, ale jest po modernizacji, wiem. Przez jakąś firmę. Ale nie wiem jaką. No i jeszcze wam pokażę, że on jest w okratowanym szybie. Teraz sobie jedziemy. Dzień dobry, proszę. Jeszcze wam tu pokażę. Jest w okratowanym szybie. Dobra. No to idziemy do klatki F. Ulica Słupecka 4, klatka F. I tutaj również mamy przedwojenną windę MOC po lekkiej modernizacji ze sterowaniem zbiorczym. Fajny dźwig.
Windy są tylko w klatkach A i F. W pozostałych klatkach nic nie ma niestety. No to w tym odcinku będą dwie windy na tą kamienicę. Falownik też posiada. Na parter jedziemy. Fajna winda. Dźwig konserwuje oczywiście też firma SNO. Winda taka sama jak w klatce A. Fajna winda. Nawet widać, że jest okratowany szyb. Dobra, jeszcze raz się przejedziemy i... Fajny dźwig. Firmy MOC. To jest. Ale bardzo ładnie jeździ. Pomimo modernizacji, ale niestety falownik posiada. A i co ciekawe, on też jest w okratowanym szybie. Dobra, jedziemy na parter i kończymy odcinek. Fajny dźwig. I wysiadamy. Jeszcze go tu z boku pokażę. Okratowany szyb. Dobra, dziękuję za oglądanie. W tym filmie były dwie przedwojenne windy MOC po lekkiej modernizacji w okratowanym szybie. Dzięki za oglądanie.